Hej, hej, witajcie kochane wagusie, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc listopad. Trochę te horoskopy są w późniejszym terminie, bo dopiero co wróciłam z Indonezji. Niemniej mam nadzieję, że jakoś to nadrobimy. Chciałam Wam serdecznie podziękować za to, że jesteście tutaj i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to buduje mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Możecie też tutaj na kalendarzu zarezerwować termin. Jak zarezerwować na Facebooku, też jest instrukcja w filmie podanym na końcu nagrania. Jeżeli nie będziecie mogli poradzić sobie, to już jestem tutaj w Polsce. Możecie wysłać też wiadomość SMS i wspólnie ustalimy termin sesji indywidualnej. Więc nie ma najmniejszego problemu. No i drogie wagi, już sprawdzamy, co tutaj u Was będzie się działo w listopadzie w sferze finansów. Już sprawdzamy. Listopad, waga, listopad, waga. Listopad 2025, waga. No kochani, no świat czeka otworem tutaj na zmiany. Być może też potrzebujecie odpoczynku. No ale też jesteście w energiach tutaj, jeśli chodzi o finanse, no to z energii króla być może przejdziecie na energię cesarza, tak? Czyli raczej ta kasa będzie, tak? Więc tutaj nie trzeba się martwić. Być może też będziecie mieli tutaj do pomocy kogoś, no może będzie też tak, że będziecie właśnie potrzebowały tego odpoczynku. Albo to jest zbieranie się po <laughs> jakimś tam wyjeździe, gdzieś może byliście w świecie. No i teraz po prostu będzie trzeba pewne rzeczy nadrobić, tak? No ale też karta takiego sądu, że możecie się narodzić na nowo, no wielkie zmiany mogą się tutaj szykować, tak? Coś może upaść lub coś możecie zakończyć, żeby coś nowego się narodziło, tak? Nowe propozycje, nowe... No i znowu tu są cztery. Coś jest do uleczenia, moi drodzy, więc może tu będziecie przechodzić przez jakąś albo odpoczynek, może jakiś zabieg, może coś tutaj takiego się pojawić. Też uważajcie przy podpisywaniu umów, dobrze czytajcie umowy, no bo może być tutaj coś ukrytego.
Zwracajcie uwagę również na to, na swoje emocje, jak w jakimś miejscu, jeśli szukacie pracy, jak się czujecie, jakie macie emocje. No właśnie, bo tutaj taki jakby jest brak równowagi w tym, co robicie, więc może tutaj chodzi o to, że ciężka praca, a nie adekwatne pieniądze do tego, co robicie. Kierujcie się intuicją, macie dużą tą intuicję, więc szykują się zmiany, no ale też może to być związane z tym, że trzeba zadbać o zdrowie, tak? Czyli tutaj też nie przeciążać swojego organizmu, że będziecie pracować więcej, możecie po prostu nadużywać swój organizm. I tu może chodzi o to, że będziecie myślały o tym, żeby pracować nadgodziny, żeby więcej zarobić, a później organizm powie, no nie, tak nie będzie, nie dasz rady, no i później L4 czy coś w tym rodzaju. Więc tu zadbać o siebie, żeby nie przeciążyć, żeby nie było tego przeciążenia, żeby była właśnie ta równowaga. Musicie zadbać o tą równowagę. No ale kasa będzie, no bo jest jak i król monet, tak i cesarz kasę ma, więc tutaj nie trzeba się martwić. No moi drodzy, zobaczymy, co tutaj w uczuciach, w relacjach, w przyjaźniach. Miłość, relacja, przyjaźń. Miłość, relacja, przyjaźń. Co tutaj będzie właśnie dla wagi na miesiąc listopad 2025. Uczucia, miłość, relacje. No i jest pałac, spełnienie, słuchajcie. No i będzie po prostu zajebiście. Będzie namiętnie, gorąco. Być może tu ktoś na was czeka. I wy już tak jakby odchodzicie od tego wyczekiwania. Być może tu na kogoś czekaliście. Tu jest osoba z przeszłości. Być może to jest osoba, o której marzycie z czasów dzieciństwa. No albo po prostu te rzeczy się tutaj wam już wypełniają. Niektóre osoby mogą się przed tym uczuciem bronić. No, a niektóre osoby mogą dopiero zdjąć maskę, tak? Więc tutaj też mogą dopiero powiedzieć o tych uczuciach, że już macie dość wyczekiwania i tu się będą takie energie pokazywały, tak? No jest królowa pentakli, jest król buław, więc tutaj też wiele osób będzie Wam towarzyszyć. Możecie się pojednać, możecie się pokłócić. Też zwracajcie uwagę na to, żeby nie żyć w iluzji, żeby no też mogą się pojawiać nowe propozycje, tak? Propozycje związku, Ale jednak jest też ta trójka buław, czyli zobaczcie, ta trójka buław jest już drugi raz, czyli tak jakby wyczekiwanie, ale tu jest odchodzenie od tego wyczekiwania, także no coś się tutaj zmieni. I jest spełnienie, bo pałac mówi o spełnieniu, czyli tak jakby na każdym poziomie. Więc no dużo się będzie działo emocjonalnie, jak tutaj widać. Może będziecie się przed tym próbowały bronić, ale co Wam jest przeznaczone niestety wyjdzie na jaw. No i pamiętajcie też o tej równowadze, bo znowu drugi raz jest i jest as buław. Więc albo postanowicie coś zmienić tutaj w tej relacji, albo wchodzić w nowe, może ktoś się pojawi nowy zupełnie, albo no, jakaś transformacja w tej relacji. No coś się będzie zmieniało, tak? Więc tu być może kogoś z przeszłości, gdzie była przyjaźń, przerodzi się to wielką miłość i tu będą dopiero odkryte te karty, więc może tutaj coś się zmienić. Więc takie tutaj energie się pokazują. No i zobaczymy teraz, co nam pokażą karty Lenormand. Karty Lenormand dla wagi na miesiąc listopad 2025. Karty Lenormand. Waga. Dużo rozmów, być może przez internet, zobaczcie, no dużo wiadomości, może jakieś załatwianie jakichś dokumentów, tu też spotkania rodzinne, rozmowy, spotkania rodzinne w domu, atmosfera rodzinna, fajna. Być może niektórzy założą działalność gospodarczą w domu i będą pracować w domu. No i jest słońce, słuchajcie, piękne energie i ja już nic więcej nie powiem, żeby tutaj nie będę dociągać. W tle macie bociany, więc wielkie zmiany. Jeżeli są jakieś stare kontrakty niesprzyjające Wam, no to będzie zakończenie i wejście w coś nowego. No i no nie wiem, może tu będziecie coś załatwiać związanego z rodziną. Może nowy kontrakt też odnośnie pracy. No coś tutaj jest na rzeczy, moi drodzy. Kochane moje, jeśli chodzi o relacje, no to też być może będą rozmowy o rodzinie, o domu, o wspólnym zamieszkaniu, o założeniu działalności gospodarczej. Macie słońce, więc wszystkie te negatywne energie to słońce wypali. Jeśli chodzi o zdrówko, uwaga na czakrę gardła, tak, czyli tutaj gardło, tarczyca, no, narząd mowy ogólnie, tak, czyli w okolicach tego narządu, czy nawet może to być oddech, więc tutaj na to zwróćcie uwagę. Uważajcie na to, co mówicie, do kogo mówicie, co piszecie. No też to może być tarczyca, bo no tu jest Lilie, które symbolizują też energię seksu, więc tutaj może być to związane z tym. No albo po prostu kogoś macie w odległości, dużo rozmawiacie i wspólne plany właśnie na temat wspólnego zamieszkania, wspólnej pracy i tak dalej. Dom, rodzina i praca, poziom żelaza, jeśli chodzi o organizm, poziom witaminy D3 tutaj jest bardzo ważny, też właśnie wpływa na te wasze hormony, na cały wasz organizm, domek dla duszy, więc tu takie energie się pokazują. No być może też jakieś dokumenty będziecie załatwiać, no ale wszystko tak jakby się pokazuje, że będziecie załatwiać i to będą pomyślne sprawy, pomyślne załatwienie spraw, więc tego Wam życzę. Działajcie, moi drodzy. No i zobaczymy teraz karty rady. Karty rady dla wagi na miesiąc listopad 2025. Waga. Odkrywanie. Wsłuchaj się w swoje życie. Właściwa ścieżka ukaże się sama. No właśnie, czyli tam też miałyście koło fortuny, czyli jeżeli Wy nie będziecie na odpowiednim torze, to to koło fortuny sprawi, że co Wam jest przeznaczone, to i tak będzie, to się pojawi, chociaż będziecie od tego uciekać. To nie macie na to wpływu. I druga karta rady. Rozkoszuj się życiem, czyli ciesz się tym, co Cię spotyka, bądź wdzięczny, bądź wdzięczna i rób, co do Ciebie należy. Drogie wagi, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Cieszę się, że jesteście. Ściskam Was cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. No i bądźcie aktywni, żeby te statystyki tutaj rosły na tym kanale. To mi bardzo pomaga i mnie motywuje do pracy, także dziękuję i ściskam Was. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Buziaki.